Panie wójcie, w jaki sposób gmina zadbała o bezpieczeństwo mieszkańców, pracowników w tym bardzo trudnym okresie, z jakim walczymy z pandemią koronawirusa?
Wiadomo, że wszystkie szkoły na terenie gminy, zresztą to jest zarządzenie odgórne, zostały zamknięte. Prawdopodobnie do 13 kwietnia szkoły będą nieczynne. Oprócz tego przedszkola, żłobek w Bielsku. Każde imprezy, które były zaplanowane na rok 2020, mówię tutaj o imprezach takich organizowanych przez Gminny Ośrodek Kultury i przez Urząd Gminy, zostały już dzisiaj odwołane. Pierwsza taka impreza miała się odbyć w miesiącu kwietniu. Miał być to przegląd chórów senioralnych. To jest taka impreza ogólnopolska, bym powiedział, bo uczestnicy są z kilku województw. Została odwołana. Odwołaliśmy również już na dzień dzisiejszy Dni Bielska zaplanowane na 29 czerwca bieżącego roku. No i mamy podjąć decyzję odnośnie dożynek gminnych. Te decyzje podejmujemy tylko i wyłącznie ze względu na bezpieczeństwo mieszkańców. Nie chcielibyśmy, żeby jakikolwiek przypadek na terenie gminy związany z koronawirusem pojawił się, bo to by było dla nas bardzo niekorzystne. Oczywiście zależy nam na bezpieczeństwie nie tylko mieszkańców gminy, bo wiadomo, że w takich imprezach biorą udział również i mieszkańcy spoza terenu innych gmin i tutaj tylko i wyłącznie na względy bezpieczeństwa te imprezy zostały już odwołane. Jeśli chodzi o Urząd Gminy, to tutaj też chciałbym wszystkich mieszkańców przeprosić, że jest utrudniony dostęp do Urzędu Gminy, ale prośba moja jest taka, aby każdy zainteresowany jakąś sprawą przekazywał to drogą telefoniczną bądź też drogą elektroniczną, bo taka możliwość dzisiaj już istnieje. To również jest podyktowane względami bezpieczeństwa. Proszę sobie wyobrazić, gdyby któryś z pracowników zachorował na dzień dzisiejszy, wyłączony byłby cały urząd co najmniej na okres 2 tygodni. Interesanci już o tym wiedzą. Bardzo mało jest takich przypadków, gdzie zgłasza się zainteresowany i chciałby dotrzeć do pracownika Urzędu Gminy bezpośrednio. I za to zrozumienie wszystkim mieszkańcom chciałbym serdecznie podziękować. Mam nadzieję, że wspólnie to przetrwamy.
Każdy dzisiaj rozumie powagę sytuacji i zdaje sobie sprawę z tego, jak to jest bardzo niebezpieczne.
Panie wójcie, a co z inwestycjami, które są realizowane na terenie gminy? Czy tutaj również wstrzymujecie je, czy może one są realizowane, a w miarę tego, jak będzie się rozwijała sytuacja, będziecie na bieżąco podejmować decyzje?
Na dzień dzisiejszy jest realizowana jedna inwestycja, to jest budowa pierwszego etapu ulic osiedlowych na terenie Bielska. Te roboty są kontynuowane na dzień dzisiejszy i mam nadzieję, że do końca czerwca pierwszy ten etap, pierwszy zakres zostanie w pełni wykonany. Oczywiście mamy obawy co do innych inwestycji zaplanowanych na rok 2020. Powoli się przygotowujemy do tego i powoli będziemy ogłaszali przetargi. Dzisiaj jest pytanie, czy firmy przystąpią do tych przetargów i czy znajdą się wykonawcy, którzy będą chcieli realizować nasze gminne tutaj inwestycje. To jest pytanie, na które dzisiaj nikt nie potrafi udzielić odpowiedzi ani z naszej strony, ani ze strony tych przedsiębiorców, którzy by chcieli faktycznie realizować zadania, które zostały zaplanowane na rok 2020 w budżecie gminy.
Panie wójcie, gmina ma troszeczkę ograniczone pole manewru, jeżeli chodzi o pomoc przedsiębiorcom, ale czy tutaj rozważacie wprowadzenie jakiejś pomocy właśnie tym, którzy działają na terenie gminy, tak aby ten trudny okres przetrwać i no, gdy to już się skończy, miejmy nadzieję, że bardzo szybko no, mogli rozpocząć dalej prowadzenie działalności, tak żeby no, nie stracić miejsc pracy, żeby to wszystko mogło dalej się jakoś rozwijać i przetrwać.
To jest największa obawa właśnie, co z firmami, co z przedsiębiorstwami, które działają na terenie naszej gminy. Dzisiaj rozmawiamy na ten temat, co by należało uczynić, żeby pomóc przetrwać tym przedsiębiorstwom prywatnym. Mam nadzieję, że jakieś rozwiązanie znajdziemy. Jedno jest dzisiaj pewne, że jeżeli faktycznie byłyby takie przypadki, że przedsiębiorstwo w wyniku tej epidemii straciło możliwości finansowe, to będziemy za wszelką cenę starali się pomóc, bo nam bardzo zależy, żeby te firmy wszystkie przetrwały na terenie gminy, żeby nikt nie ucierpiał z tego powodu, z powodu epidemii, bo to nie jest tylko i wyłącznie strata dochodu dla budżetu gminy, ale to jest strata, olbrzymia strata dla mieszkańców i dla wszystkich ludzi, którzy byli w tych zakładach zatrudnieni. Będziemy robili wszystko, żeby tym ludziom pomóc.
Czyli już rozumiem, że każdy przypadek będzie rozpatrywany indywidualnie?
Tak, każdy przypadek będzie indywidualnie rozpatrzony, bo trudno jest dzisiaj powiedzieć, jaki zakład, jakie przedsiębiorstwo normalnie działa na tym rynku i na dzień dzisiejszy funkcjonuje, A jaki zakład z tego tytułu już ma na dzień dzisiejszy straty? Bo ja rozumiem drobne jakieś takie rzemiosła, jak kosmetyczne zakłady, fryzjerskie zakłady. Na pewno mają mniej interesantów, bo na pewno ludzie ograniczyli tam przychodzenie z jakimiś tam usługami. I my to już na dzień dzisiejszy rozumiemy, ale mówię, tutaj każdy indywidualnie będzie ten przypadek rozpatrywany.